Panie trenerze, za nami pierwszy sparing. Niestety nie udało się zwyciężyć. Jak pan go oceni?
Uważam, że pierwszy mecz, że to był pierwszy sparring, niezgrani, mało na lodzie proti przeciwnikowi, że nie był źli ten mecz, był bardzo dobry. Pierwsze dwie tercje, szybki mecz, agresywny, dużo sytuacji na jednej, na drugiej stronie. Kopřiva tam bardzo dobrze u nas bronił. Trzecia tercja troszeczkę siadło to, przegrywaliśmy o tu jedną bramkę, wyciągliśmy Koprzywę z bramki, bardzo dużo sytuacji, mogliśmy strzelić, wyrównać ten mecz. Niestety nie udało się, dlatego jsme przegrali. Jeszcze wracam do poprzednich sytuacji. Gajor bardzo ładną drugą bramkę strzelił, że jsme po prostu na styku byli. Uważam, że bardzo ciekawy mecz. Oczywiście, że dużo pracy przed nami, oczywiście, że wideo analiza, aby zawodnicy zobaczyli, jak albo może, albo nie może grać. Ja to oceniam jako bardzo pozytywny wyjazd dzisiaj.
W zespole wystąpiło też kilku juniorów. Jak pan oceni ich dyspozycję?
Grali to, co potrafili, zaangażowanie 100%. Myślę, że to jest przyszłość polskiego, nie tylko krakowskiego, ale i polskiego hokeja. Je trzeba dalej juniorów ogrywać, a jeżeli to będzie możliwe, to będą grać.
Czasu na odpoczynek nie będzie zbyt wiele, bo już w czwartek zmierzymy się ze słowackim ekstraligowcem HK Poprad.
Bardzo trudny mecz, bardzo trudny mecz. Wracamy do Krakowa wieczór, jutro będziemy trenować. Przygotujemy się na to mentalnie, fizycznie. Liderem tego zespołu jest Patryk Svitana, także cieszę się na to spotkanie i na niego. A damy ze sobie wszystko po prostu, co w tym etapie potrafimy. No a to drugi sparring, także jedziemy we czwartek do